Dobra.
No to co, lecimy. No dobra, ale nie robić za szybko rozpierdolu, znajdźmy na początku tego menadżera.
Tak, tak, tak. Ja się tam szybko tym zajmę.
Ja wiem, że tam nie, pewnie niektórych y, ręka świerzbi, ale jednak no spokojnie.
Nie ręka świerzbi.
Nie no, jak, jak to, jak to Boromir
No ja domyślam się.
Chociaż nie, waliłem.
powiedział, że ja jestem jak czerwony, ja muszę napierdalać, żeby się dobrze bawić.
No pamiętajcie, że to jest poziom łatwy, więc nie będzie, nie ma żartów.
Jak jesteś jak czerwony, to jesteś głupi.
Dobrze, ja idę na górę.
To? Dobra, si.
No dobra, wszyscy tu idziemy, świetnie.
Znaczy kamer nie rozwalać, nie ogółem.
Nie rozwalamy, tam będzie, dobra, znalazłem menadżera.
Nawet tutaj nie rozwalajcie.
O.
Tutaj nie rozwalajcie jeszcze.
Dobra, niech ktoś idzie za chwilę postawić już drilla na wejście.
Dobra, to ja już idę.
Zaraz wezmę. I niech ktoś jeszcze weźmie, niech jeszcze jedna osoba, a w sumie to nie musi
Ja już idę, ja mam dr...
Mam.
brać.
Wziąłem.
Dobra, to już idę drilla postawić, ja mam toolkita, dość ulepszonego.
No nie, to wy jeszcze nie postawiliście tego drilla? Ile można na was czekać?
A weź nie marudź.
Aha, świetnie, ja nie mam drilla.
Jak można nie, ma, nie mieć drilla? Każdy ma drilla.
Host ma. Tylko.
Tak, host?
Kurwa.
Nie, no nie, co wy? Każdy ma.
No ta. Nie.
Chyba, ty, chyba tylko ten, co wziął.
Host.
Jak? No nie.
Nie, albo no, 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 ten co wziął.
Ten, co wziął Madrilla.
A, no to możliwe.
Słuchajcie, trzeba było brać zakładników tych ochroniarzy.
Ale gram na easy, to tam.
Ale spokojnie, to jest tak poziom łatwy, przecież nikt nie zginie tutaj na tym etapie. A potem i tak by policja ich uwolniła. To jest po prostu ten taki etap, że praktycznie, no tu cię, no ciężko jest zginąć, no nie oszukujmy się. Przynajmniej teraz.
Aż tak źle to chyba nie jest.
No, zobaczcie jaki tutaj ten flashu odważny.
Pamiętajcie, żeby nie niszczyć kamer.
Wszyscy pamiętają, żeby nie niszczyć kamer. Głupio byłoby w taki łatwy sposób to spieprzyć.
Aczkolwiek w, w Paydayu dwójce jest więcej możliwości zrobienia, znaczy z, z zadania napadu po cichu.
No, nie, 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 ja się domyślam, że jest więcej, tylko... Dokładnie. Nie, tu też jest jedna misja, którą można zrobić po cichu. Tam chyba...
Częściowo.
Częściowo przynajmniej.
No Mercy, to jest fajna misja.
Eee, no ale, a jeśli chodzi o dwójkę, to nie mam na razie, więc nie oceniam.
Dwójka jest fajna, grywalna, ale ma pełno bugów.
Jeśli chcecie, to może...
Bugów? Co, co masz na myśli mówiąc bugi? Że co, że nagle wchodzisz w ściany?
W sensie bagują się drzwi, jakieś postacie.
E, panowie, idę do
Przez, przez ściany
Aha, w ten sposób.
security.
czasami ktoś przejdzie, nie? Ale tak to ogółem to jest grywalne. Jest dosyć dużo map. Te, są D L C, które poprawiają znacznie grywalność, nie? Znaczy w sensie wiecie, nowe mapy, bronie.
Jakby co ja sobie...
Nie, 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 ja wiem, że D L C akurat widziałem, że jest bardzo dużo.
Takie duperele.
Ej, dlaczego nie mogę zbić tej jednej szyby? Coś jest jakby z nią nie tak.
Yy, kuloodporna jest.
No nie, a tak bardzo się starałem. Jak tam hakowanie? O, widzę, że się coś popsuło.
No już zhakowałem.
<clears throat>
Brace yourselves, winter is coming.
A i nie niszczyć też w środku kamer, telewizorów, ogółem niczego oprócz strażników, nie?
No właśnie wiemy, właśnie trzeba ostrożnie tam.
Tak, tak.
To też tak cały czas staram się podkreślić. Kurczę, zleciało się już trochę tutaj tych policjantów, muszę przyznać. O, nawet helikopter wylądował przed e, bankiem.
O, snajperzy.
O, są i tutaj już zaczynają ostrzał porządny ze wszystkich stron.
Snajperzy już.
Cloaker. O, snajperzy.
Ej, co jest grane? Au!
Snajper.
Ej,
To jest
Albo cloaker.
no żartujesz sobie, żartujesz i w ogóle, co to się działo, co to się wydarzyło przed chwilą?
E, padłem.
Cloaker. O cholera.
Ty.
Ale, ej, co jest grane?
Ała, snajper.
Sniper Cloaker.
Snajperzy, schowajcie się.
Ty kurwa padłem. <laughs>
Ja widzę, że tutaj same, same prosy grają. <laughs>
Dobra, czekajcie, już was ożywię.
No!
Nie, bo ja myślałem, myślałem, że was cloaker powalił, nie? Ogółem i...
Podnieś mnie, podnieś mnie! Kurde.
O kurwa.
O kurde, no dobra.
Dobra, za...
Na górze jest zakładnik.
Zakładnika.
Straty, straty wojenne.
No zakładnika musicie po prostu jednego wziąć.
A, czekajcie, czekajcie. Na górze powiadacie?
Na, na balkonie jest zakładnik.
Na balkonie? Już idę.
Wiecie co? Okazało się, że zakładnicy się jednak przydali. Nie sądziłem.
A, na razie go nie
Musisz po...
Tak zawsze warto brać zakładników.
mogę.
Ej, musisz poczekać, jeśli chodzi o tego zakładnika. Za chwilę będzie
Tak, tak.
Tak, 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 spokojnie.
możliwość uwolnienia mnie.
A. Mi się kończy amunicja do pistoletu.
Znaczy musisz go związać, nie?
No je, jest związany.
Nie, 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 no jest jeden związany, to spokojnie.
Wiecie, ja go popilnuję, żeby mi go tam przypadkowo nie uwolnił.
Tam powinieneś mieć bodajże czas, za ile cię uwolnią. Kurde, jak ja długo nie grałem w Paydaya.
Widzisz, ile życia zmarnowałeś?
Znaczy nie, bo mi się znudził już, nie? Ale...
Nie wiem, ja, ja, że tak powiem, ja dopiero zaczynam, więc wiesz, jeszcze będę długo grał.
Ja tam jeszcze do drillowania zostało.
Znaczy poko...
Ej, dziwne, dlaczego, dlaczego zakładnik nie chce się tutaj ten...
Właśnie nie wiadomo.
Eee, prze... musisz poczekać jak określony jakiś czas tam.
O, dopiero teraz, w ogóle dopiero teraz zaczął czas lecieć ten...
Powinieneś mieć...
Dobra, za, za chwilę będziecie mogli mnie zakładnikiem obudzić, za pięć sekund. Idź do zakładnika już, Darud.
Nie. No już, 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 jestem, jestem.
I co, udało się? Nie, no po- powinienem się obudzić.
No jeszcze nie ma.
Dziwne.
Jeszcze nie jest dostępny.
To przecież szybciej się zaraz zrespię, zanim wy mnie zakładnikiem obudzicie.
O! Okej, teraz, teraz.
O, dobra,
Jest teraz.
Dobra, jest, tylko że po prostu
Jest tutaj.
idę, idę, idę.
nawet...
Czekaj, czekaj, zostaw tamtego.
Aha. Dobra, to ja ci posłaniam z góry.
Dobra, dawajcie.
No dobra, czas na pobudeczkę. O, ale była słodka drzemka. Uwaga, snajperzy!
Yy, dwadzieścia sekund.
Świetnie.
Taka tam drzemka.
Kurwa.
Uwaga, buldożer. Czołg sobie pobiegł do automatu.
Aha.
Ja pierdolę.
Ej, czołg nam spierdala.
Może poczekam.
<laughs>
E.
No, wiesz, też musi coś tam porobić, jednak praca jest męcząca, co nie?
O, buldożer.
Aha.
Ej, dobra, uwaga, teraz chodzimy.
Ale leży.
Teraz delikatnie. Nie strzelać w ten.
Mhm. Czekajcie, sobie przoduję.
Delikatnie.
Wszyscy pamiętają ustawienie?
Żeby przypadkiem nic nie zniszczyć. Dobra, ustawienie.
Dobra, to ja tu przy drzwiach.
Ustawcie się odpowiednio.
Mm, czekaj, czekaj, tylko...
Blade, ty tam przy... Dobra.
E, jak to? A, tak się... Ja tak miałem
Yy...
Jeden tutaj, jeden tutaj, jeden tutaj.
być, bo...
No, szybciutko, ustawić się, ostatnia osoba, tam do rogu.
Ty, ty do kolumny i patrz na... E,
Kurwa, bo ja teraz nie wiem, bo jedna osoba stała e, tak.
patrz na... Patrz tu na obraz, znaczy tutaj na tą ścianę.
Nie, nie, dobra, dobra, widzę, że nie ogarniacie. Właśnie jeden tu na środku, nie, ten, nie tutaj. Cysiu, nie tutaj, chodź tutaj.
Tutaj, tutaj.
Tutaj jesteś, dobra. Chodź tutaj na dywan. Kurde, chodź tu na dywan, gdzie ja stoję. Chodź tu na dywan, tutaj, gdzie ja stoję, dobra, stój na dywanie, ty tutaj stój na tym dywanie, świetnie.
No ja wiem, mi nie musisz tłumaczyć, nie?
Eee... Ej, tutaj na rogu, i tutaj na rogu.
Ale nie możesz się ruszać.
I nie ruszajcie się, to tak.
Tylko ja teraz nie pamiętam, jedna osoba e, na dywanie miała patrzeć.
Eee... Flash, ty patrz, ty patrz na lewą ścianę, patrz na lewą ścianę, będzie tak lepiej.
No.
Patrz na lewą ścianę, a ty cy...
I o to chodzi. A ty, Cystik, gap się na mnie i się nie ruszaj.
Cystik, nie ruszaj się, nie ruszaj się, wstań, wstań i patrz na Flasha, patrz na Flasha.
Musisz stać.
Nie ruszaj się i patrz na Flasha.
Ale wstań. I chyba musisz być za kolumną.
Nie, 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 na czerwonym dywanie musi być, na pewno.
Wiecie co, coś tu chyba nie działa.
No, po, no poczekaj, jakoś, jakoś musi być jakaś e, zasada. Wszyscy, może nie kucaj, może wstań, może na stojąco. Uwaga, buldożer biegnie. Uważaj, buldożer, zabij go lepiej.
Dobra.
O, udało się, udało się, jest czerwona lampka.
Czekajcie.
Dobra, jest czerwona, jest czerwona lampka, stawiam drilla.
Kurde, zniszczyłem kamerę przez przypadek. Jest? Można?
Tak, udało się.
Świetnie. No to sobie troszkę powalczymy.
Dobra, stawiam drilla. No to mamy dwa tysiące...
Fajnie, że wszyscy pobiegli, nie?
Mamy dwa tysiące sekund.
Mhm. E, pamiętacie kod na płytkę?
Tak, pamiętam.
Świetnie. To może termito, termite podłożę.
Czy nie?
Tak, pamiętam, pamiętam kod. Chyba pamiętam.
Może lepiej ten gdzieś go zapisać albo na szybko przejrzeć na internecie, bo jednak trzydzieści minut jest.
E, a co, to można się pomylić przy tym kodzie, rozumiem?
Znaczy...
Znaczy, ja nigdy nie spieprzyłem tego, ale nie wiem, jakie są konfes... Y, konfe, y, kurwa, jak zjebiesz?
No, konsekwencje.
Konsekwencje to jest, to jest takie, że po prostu już się nie da zrobić overdrilla, takie,
No.
E, dobra, wiecie co, to jak ktoś może, to niech ogarnie tam jeszcze na necie, e, jaki jest dokładnie ten kod, żeby na pewno nie było żadnych problemów, że coś nam nie
wiecie. To wiecie co, ja tu sobie, ja tu sobie przykuc, ja to sobie przykucnę i zobaczę.
Mogę mieć strzelbę.
wyjdzie. Wiecie, bo ja też nie chcę na siebie brać odpowiedzialności, że się nie uda nam.
No dobra, dobra, ja już tam patrzę.
Da ja mogę.
Nie, ja już tu tam kucam i patrzę spokojnie.
Znaczy mi się wydaje, że pamiętam, no ale wiecie, o co chodzi, no nie chcę, e, <laughs> no cóż, zaryzykować, żebym się pomylił.
File code. Dobra, jakbyście mogli być troszkę ciszej, to ja na szybko to ogarnę już.
Wydaje mi się, że wiem, ale...
Trzeba pozbierać.
A, no to, to nie takie głupie. Dobra, później.
Yy, kod.
Kto ma torby z amunicją i kto apteczki?
Ja mam torbę z amunicją. Położyć?
Nie, nie, jeszcze nie.
No właśnie.
Trzymamy, dopóki tam się nie skończy wszystkim.
No, to troszkę się tutaj zabawimy. E, co taki Fleszu taki ruchliwy?
W sensie?
Fleszu?
To.
Co ty taki ruchliwy? Co tak ten? Aktywny, ży żyjesz?
Dobra, zatrzymam sobie jeszcze film. E, dobra, już ogarnąłem to kod.
I jaka, jaki jest kod?
E, zobaczycie, ja tam piszę potem.
Ale nie no, po, powiedz tak na oko, jak to jest? Od góry, ile kafelek?
A, od, na środku od góry druga płytka, e, potem...
Na środku, tak?
O kur... Tak, tak, tak. Potem obok. E, nie pamiętam dokładnie, potem jak już... O! Witaj, klokerze.
No dobra, wydaje mi się, że będę wiedział.
W sumie to...
Znaczy to jednak zawsze lepiej mieć e, to gdzieś zapisane.
Ej, wiecie co, to może okradnijmy, o, może okradnijmy tymczasem główny bank, czy to nie głupi pomysł?
No właśnie, chciałem to powiedzieć.
Znaczy wiecie, jak
Nie wiem.
Dobra, ja tu, ja tu słonię.
zaczniemy to... Ale jak zaczniemy to okradać, to chyba oni się tu zlecą dość mocno.
Myślicie, że się
To nie ma
Słuchajcie,
zlecą?
różnicy, nie.
ile mamy, ile mamy toreb z amunicją, ile mamy apteczek?
A nie, chwila, chwila.
Znaczy ja mam jedną torbę z amunicją, nie wiem ile apteczek. Poczekajcie chwilę, mam telefon, ja sobie gdzieś tutaj kampnę na chwilkę, w zboczku.
Ja...
Dobra, ja już jestem.
To już co masz.
Okej.
Mhm.
Musiałem na chwilę ech, coś załatwić. No i dobra, może mogę przejść tutaj dalej do zabawy. Jak tam z czasem? O, widzę, że już mało czasu, już szybko.
No.
Kurczę. Dobra, ja jak tam obrona? Coś widzę, że w Flashu trochę życia straciłeś.
A, pamiętam, że był taki mały trik, że...
Wiesz co, bo ja sobie biegałem.
Jakby co pamiętam, był taki mały trik, żeby oni nie pojawiali się z wind.
<laughs>
No właśnie nie wiem, jak to jest, kiedy się, że tak powiem, okradnie safe, to wtedy się zlatują i będą zlatywać się cały czas, czy... Bo ja teraz...
E, nie.
Wystarczy, że będzie się porządnie bronić, to nikt cię nie przejdzie.
W zasadzie to jak, jak się podkłada C cztery, to można zostawić jedno miejsce na C cztery i oni wtedy z wind nie wychodzą.
O, atakują. Assault jest.
Mhm, już nie.
No niby teraz atakują, ale póki co ja tutaj nikogo nie widzę.
Wiecie co? E, przydałoby się, jak assault będzie się kończył, wziąć ze dwóch tych zakładników.
A może ja tego postawię działko?
A można właśnie tych zakładników przyciągać, jakoś ich zabrać tutaj?
Ja pod koniec assaulta z kimś e, pobiegnę podłożyć C cztery.
Ej dobra, ale nie podkładajcie C cztery, dajcie spokój, przecież zrobimy to...
W sensie, żeby podłożyć dwa z trzech, żeby już i nie pieprzyć się z tym. Tylko od razu polecieć się.
Bo wtedy jeszcze...
No i po co, ale jak, i co, jak, jak po drodze sobie załatwisz się?
A jak podłożysz dwa z trzech, to wtedy nie wychodzą z wind.
Tak, nie wychodząc z wind?
Kto ci niby to powiedział?
Tak jest. A ja pamiętam, jeszcze robiłem ten trik, więc...
Nie wiem, mi się wydaje to jakoś takie trochę naciągane, ale... Tak naprawdę to wiecie, jak to...
No, takie dosyć.
To jak to tak tak woli. Na dobrą sprawę. Ogólnie rzecz biorąc, trochę tutaj czasu sobie... O kurczę, o, wychodzą z wind.
Dwie osoby, jedna albo dwie osoby biegną, reszta zostaje.
Trochę muszę pozbierać.
Dobra.
Może lepiej nie dwie wtedy pobiegną, no.
Dobra, to mam, rozumiem, że mam pakować kasę. Czy poczekać na was?
Tak.
Dobra, to ja spakuję kasę, to brońcie pozycji, co nie? Żeby nie było, że ja wyjdę z tego, a ee, nie będę miał ten...
Dobra, dobra. Tu będę stał na górze, ty tam pakuj.
Kurwa. Po co we dwóch tam biegniecie?
Ej.
Ja tylko osłaniam, żeby nikt nie przyszedł.
Ej, no właśnie, nie, jedna osoba, ja tylko spakuję, no nikt tutaj już nikt nie wchodzi, co nie? Spakuję pieniądze, safe się otworzy i będzie problem z głowy jeden.
Miałem dość śmieszną sytuację, bo załatwiłem gościa ze SWAT, a on nagle wstał.
Tyle pieniędzy, ale nam tyle nie wystarczy, my idziemy po złoto.
Ładnie.
Tylko żeby nikomu się nie pomyliło i żeby nie podsadził e, trzech ładunków, bo to byłoby, to byłby niezły fail.
No.
Więc wiecie, tam niech jedna osoba podsadza, a nie dwie naraz. Co, do, co za dużo faili, to niezdrowo. Tyle pieniążków w moich dłoniach. Taka władza. O tak.
Jaka płaca, taka praca, hehe.
Takie pieniądze. Czuję po prostu. Te bogactwo.
Nie no, ja chcę jakiegoś zakładnika, bo nie wytrzymam po prostu tutaj.
A panowie mnie wywaliło z gry. Insane.
Boże, co za...
Mhm.
Co za wybredni... Nie wierzę, co za służby, żaden nie się nie położy.
Poczekajcie,
No połóż się chociaż jeden, czy ja jestem aż tak bardzo wymagającym człowiekiem? Jednego, czy ja naprawdę proszę ich o aż tak dużo?
panowie, czy mnie słychać?
E, ledwo, ledwo.
Bo coś mi się z internetem stało.
Ej, a mnie dobrze słychać, co nie?
Tak, tak.
No.
No to super. W każdym razie, naprawdę, te służby są po prostu w ogóle nie myślą o nas.
Poczekajcie, ja spróbuję do was dołączyć.
Zero. Zero jakiego, jakiegokolwiek szacunku. Ja go proszę, kulturalnie, połóż się, człowieku, połóż się, bo cię potrzebuję.
Chcemy zginąć.
Ale o nie, nie, chuja takiego. Nie położy się z...
Ja pamiętam, też miałem taki bulwers jak ty. Kiedyś.
No, no to ja mam teraz, co nie? Każdy, no, każdy, każdy kiedyś przez to przechodził.
Teraz mi to zwisa, walnę go, podda się, jak się nie podda, kulka w łeb i tyle.
<laughs> Nie, ja, ja nie spocznę, póki jakieś się nie poddam. Będę tutaj stał wiecznie. <laughs>
A, dobra, no.
Nie, co robicie? <laughs> Nie, nie róbcie mi tego. Co wy świrujecie?
To ten. Kurwa.
E, kto, kto hostował tak właściwie?
A, no przepraszam.
Ja?
Cesik, ty hostowałeś?
Przepraszam.
Tak.
To dobra, to ty mam nadzieję, że twój net jest na tyle wytrzymały, że nie spierdolisz nic nagle.
Nie, nie, wątpię, wiesz co, chyba że nagle mi po prostu utnie neta. Ale wątpię.
I Overwolf świruje.
O, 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 czekajcie, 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 idzie petent, nie strzelajcie, nie strzelajcie. Ej, ej, cofnij się, cofnij, cofnij, cofnij się.
Nie strzelaj, nie strzelaj.
To jest ten ochroniarz jakby, cofnij się. Leszu. On podejdzie tutaj.
Strzela w ścianę, idiota.
Kolego, chodź. Gdzie on jest?
Cholera jasna.
No, czemu on tam?
On chyba nie jest, on chyba nie jest zbyt inteligentny, jakoś tak chyba go nie przyciągnąłeś uwagą, nie wiem, stwierdził, że nie, nie podobasz mu się. Przykro mi.
<laughs> No wiesz, to może dlatego, że mam maskę, nie?
<laughs>
Ej, halo, słychać mnie?
Stwierdził, nie, nie no pierdolę to, nie idę tam.
<laughs> Zobaczył, ile tutaj trupów leży, to...
<laughs> Bo strzelam w ścianę, będę udawać, że coś robię. <laughs> Walę taką pracę.
Du, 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 du.
Mówili, i, idź do słotu, będzie fajnie, mówili. Będziesz się dobrze bawił, mówili.
<laughs>
A ten uciekł, jak się wychyliłem, wrócił i zaczął strzelać w ścianę.
Ale patrzcie, ten jeden, ten jeden, ten jeden ochroniarz tam tak się wygłupia, takiego cwanego zgrywa.
Halo.
Jesteś? No słuchajcie.
Bo coś, coś mi tu się dzieje z internetem,
No słychać cię.
Właśnie widzimy, że cię nie ma, ten głupi bot za ciebie
poczekajcie.
Ej, ochroniarz, chodź tu, bo boję się go zabijać, on tak
robi.
Dobra, powróciłem, bo coś mi się stało niefajnego.
słodki jest.
O, już jestem.
Ale jakoś tak wiesz, w kulki leci, w kulki leci. No chodź, chodź, kić, kić, chodź, chodź.
O, o!
Kurde, co za...
<laughs> Co on robi? <laughs>
Dobra, jeszcze tysiąc sekund i mamy overdrilla praktycznie. W połowie.
Tysiąc sekund raptem. Ej, ty!
Wow, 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 wow.
Leżeć, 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 kurde. Leżeć. Wy, leżcie, leżcie, kładź się, kładź się, kładź się. Każę ci się położyć, no połóż się, kurde, czy to ciebie to dociera? Nie, żaden, kurde, żaden się nie położy. Zero szacunku.
Ale trzy piękne buły poleciały.
Ej, ty, kładź się, kładź się, kładź się natychmiast. Kładź się, poczekaj, poczekaj, nie, nie zabijajcie go, ja go położę.
Co, co on zrobił?
Położyć się, połóż się. Kurde, co za... Połóż się, połóż się, a nie, co to jest?
O! Jest ochroniarz.
Połóż się, poczekaj, nie zabijajcie ochroniarza. Nie zabij go. Połóż się, połóż się, po... leżeć. Leżeć.
A, że...
Kurde, i po co go zabijaliście?
No ale tak by się nie poddał, ale...
Już był, już prawie chciał, już był się przekonywał. Już widziałem jego pominie, że już zaraz miał właśnie ulec.
I nieruchomej animacji.
Leżeć. No leżeć, powiedziałem. Leży, ty leż, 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 teraz. Kładź się, kładź się, kładź się, kładź się.
Ej, panowie, w ogóle ja mam takie pytanie, czy ktoś ograł Shadow of Mordor?
O ty, poczekaj, już. Nie, on nie żyje już. Kładź się. Leżeć. Ej, oni naprawdę mają to chyba w głębokim poważaniu. No nie widzisz, że do ciebie ten, że coś ci pokazuje? Leż, leżeć. Połóż się! Połóż się! Połóż się! Kurde, prędzej mi...
No, no.
Nie, nie, żaden nie wysłucha. Żaden. Zero szacunku wobec nas, naprawdę.
Od tego krzyczenia już umarł.
Ja, ja, ja tego nie, ja tego tak nie, nie zostawię. To może ten z tarczą się położy, jak myślicie?
Nie.
Nie, on się nie położy.
Nie.
Teraz tak.
Co tu się najlepszego wyrabia? O, widzę, że pani, panowie policjanci się świetnie bawią. Kurczę, naprawdę. Rozwaliliśmy praktycznie <laughs> pół oddziału tego miasta. <laughs>
Blade, ty to dalej nagrywasz?
Co mówisz?
To dalej nagrywasz?
Co? Nie, oczywiście, że nie.
I warto rozstawić działko, czy zachować to na inną okazję?
Jeszcze zachowaj.
Ej, poczekaj, może się położy. Stój, stój, stój. Połóż się. To dla twojego dobra. Połóż się, połóż się, połóż się. No połóż się, come on, człowieku. To, to zależy od tego, zależy twoje życie. To jak będzie?
Za późno.
Nie. Nie położył się. Naprawdę, oni nie, nie, nie ufają mi chyba. Nie wiem, co się stało. Naprawdę, czy ja tak groźnie wyglądam? Powiedzcie mi, czy ja groźnie wyglądam?
Nie. Nie.
Ja tak gra- groźnie wyglądam z tym...
No, jakbyś zdjął maskę, to może.
Ja tak groźnie wyglądam z tym rocket launcherem.
No pewnie, pewnie tak.
Dobra, to pozbierajmy.
Hoppa, hoppa. Tyle pieniążków zaraz będzie nasze.
Quick stop.
trzysta sekund. Tylko nam zostało.
A tam od, tam od razu jakieś siedemdziesiąt level może się nabije.
To już jakieś takie, no, takie sześć minut, no.
Ale wiecie, nekropedozoofilia to bardzo dobre połączenie.
Ej, ogłaszam, że zostało raptem cztery, trzydzieści pięć sekund. Nie chcę wam nic mówić, ale za chwilę drzwi się otworzą.
Dobra, świetnie to.
Więc chodźcie tu na pozycję, dzieciaczki.
To,
Dobra, to ja tam, ja wpisuję kod.
to kto robi?
Dobra, ściągać spodnie.
Kto tu, kto tu jest dzieciaczkiem?
Jak tam chcesz.
Ściągać spodnie. Natychmiast.
Czekajcie, ja sobie na szybko przypomnę.
Kto, kto, kto tu Bladii jest dzieciaczkiem?
Znaczy ogółem to możesz ustawić działko, nie? Żeby broniło.
Ale tutaj jakoś... Mm, a gdzie? Tutaj na
A za późno.
Tutaj, tutaj, na wyjściu.
wejściu. O, tutaj. No dobra.
No to za późno już troszeczkę, bo postawiłem tutaj.
Ale ty jesteś przyjebany.
Oj tam, oj tam. Przyzwyczaiłeś się.
Uwaga, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Ale i tak lepiej jakby zostali, nie?
Kurwa się otworzyło.
A je,
O
Dobra.
jedna osoba tylko wchodzi.
yeah.
Dobra, dobra, dobra.
To nie, wszyscy kurwa musieli się wpierdolić.
Ej, tylko nie spierdol tego, dobra?
Dobra, tylko nie przeszkadzajcie mi, dobrze? Jedna. Ja przypomnę sobie
Tylko nie wal.
Nie, no to ja, ja już pamiętam, jak to idzie w tej chwili.
troszeczkę.
Tutaj. Po prawej.
Na pewno? Pewno? Ja, ja, ja może lepiej sobie przypomnę, bo nie
Jeju.
Ja pierdolę.
zwali mi i będzie po całym overdrillu.
Dobra, to ja to za chwilę zrobię. No tutaj obok, tutaj ten niżej.
Nie, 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 nie. Chociaż, czekaj.
No tutaj ten... Y... Znaczy, <laughs> tutaj ten...
Już widzę, już widzę, już widzę, spokojnie.
No tutaj właśnie ten. O. No, naciskaj.
Fleszu, chodź, chodź bronimy.
Dobra, teraz ten tutaj niżej troszeczkę właśnie.
Aha. No tu...
Teraz ten po przeciwległej stronie jakby, po przeciwległej. Na lewo jakby.
Na pewno?
Nie, nie, poczekaj, poczekaj, bo nie wiem tylko co ty chcesz nacisnąć. Co ty chcesz nacisnąć teraz?
Poczekaj, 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 ja, ja, ja już patrzę na film.
Ja cię kręcę.
Spokojnie, wszystko jest pod kontrolą.
To ten, ten kod nie jest wcale taki skomplikowany, ja już bym go otworzył. Mi się wydaje, że go doskonale pamiętam, no ale no, nie chcę, żeby było na mnie po prostu, jakbym coś spierdolił.
Dobra. Dobra, czekajcie, jak to było. Tu jest, tu jest, tu. Tu. I tu.
O wła... nie, nie, no gdzie, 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 nie wiem gdzie ty patrzysz. Co ty chcesz? Nie! K***a, nie wierzę!
Cholera, no przecież było, że to.
Nie, no k***a, żartujesz sobie chyba. Że to sp...
Cholera.
Nie no.
Było, że to jest to.
No i jak można było to sp... Przecież to był najprostszy kod ze wszystkich. Żartujesz sobie.
No nie wyszło.
No i jak można było to sp... Oglądałeś film chyba z cztery tysiące razy.
Nie.
No, oglądałem, no ale na filmie było dokładnie tak.
Nie, nie było dokładnie tak. Przecież ja dokładnie wiem, jaki to był kod. K***ać.
A, to powtórka.
Powtórka.
Nie pojebało.
No teraz to... Nie no, nie wierzę, nie wierzę po prostu, że on to zrobił.
Ja idę spać zaraz. <laughs>
Nie wierzę po prostu. Nie, po prostu nie. Ja...
Nie przeżywaj.
No ale no nie po to gram, wiesz, przez godzinę po to, żeby taki błąd na końcu popełnić.
Trzeba było uzgodnić. Dokładnie. Kto wybiera.
Dobra, następnym razem ja wpisuję kod i ktoś mi spróbuje przerwać.
Okej.
A ja z chęcią spróbuję.
Jeśli będzie następny raz.
<laughs>
Bo po prostu...
Ja mam, ja mam czas przez cały tydzień, więc...
Ej, a w ogóle ten, Bladii i yy, Darut, ile wy macie lat?
No.
Wiem, że wiem ile Flashu ma, bo Flasha znam. No.
dwadzieścia.
Ja jestem gimbusem, mam trzynaście.
Podejm. Nie no, ja w sumie w styczniu dziewiętnaście, także. O ty. Chodź ty.
Nawet mnie... Nie w... Ja ale jestem w kur...
Dobra, biorę tą torbę. Pełnia.
Ej, czyli krótko mówiąc, jak się pomylisz, to oczywiście już nie da się, już trzeba od nowa wszystko.
A, no chyba, że gaz już opadł.
No raczej nie za bardzo.
No nie sądzę.
No niewiarygodne.
Co jest, co jest, co jest? Eee, panowie.
Co?
Co tam?
Y, dwóch tych, dwóch y, paralizatorów. Na zejściu tutaj.
Już nie.
Leżą.
No cóż, przynajmniej wiemy, co się dzieje, jak się spierdoli tą sytuację. Czyli wpiszę niepoprawny kod.
No dobra, ale nauczka na przyszłość.
Dalej, chodźcie.
Nauczka na przyszłość.
Ech, nauczka, nauczka taka, że następnym razem nie daj nikomu innemu wpisywać kodu, bo to się źle skończy.
Tak, nauczka, że po prostu ja, ja...
Jak masz coś zrobić, to zrób to sam.
Nauczka, że ja od kodów nie jestem.
To y, ja już się wystarczająco dużo nauczyłem, żeby nie ufać nikomu. W sumie samemu sobie nie ufam, a co dopiero komuś. Żeby wszystko robić na własną rękę.
A tym, ba...
No właśnie, dlatego niech mi ktoś tym razem spróbuje przeszkodzić w wpisywaniu kodu.
Wiesz, jak...
a tym, a tym bardziej nie ufać mi.
No to... No to nie wiem, jak masz ochotę na loda, to jak sobie sam zrobisz, to
Hmm.
No su, su, słuchaj.
jak to woli, nie?
A, no wiesz, specjalizuję się tylko w takich.
Ja rozumiem, że jesteś samowystarczalny, że żebro sobie wyciąłeś czy coś.
Znaczy nie, bo ty, ty stwierdziłeś tak, ty, ten, a ja tak podałem przykład po prostu, nie?
No, dokładnie, to właśnie to miałem na myśli.
Że jesteś, yy, co, <laughs> że lepiej zrobisz to sam, nie? To ja tu widzę, że...
No oczywiście, że tak, najlepiej. No wiesz, jaki dzięki temu jestem wygimnastykowany.
No ale nie, akurat nie to.
Dobra, dobra, raszujemy.
To co, bierzemy zakładników. Nareszcie.
Po co?
<laughs> Dla jaj.
Aha.
Nie. A.
Help.
No to teraz żegnaj. Zjebałeś, to teraz zginiesz.
Polska powiadasz.
Przykro mi. Przykro mi. Śmierć będzie słodka.
Dobra, podnoś go.
Widzę. Podziękuj mu. Ja bym cię zostawił.
Dzięki. A, niepokoi mnie to, że buldożera nie ma.
Ja z Airsoftu znam jedną ważną zasadę. Bardzo ważną. Zasada brat, brat za brata, że dwudziestu po jednego wraca.
Ach, następnym razem będę spał po prostu. Kiedy reszta będzie się bronić.
Uff. Dobra. Ja zawijam.
Ach. No, domyślam się, że wszyscy zawijają.
Rozumiem, na dzisiaj kończymy?
No dobra, trudno.
No.
Następnym razem to może zrobimy. No, na przykład.
Nie, no jutro można, nie?
Dobra, dzięki za grę ogólnie, jakby co w kontakcie.
Mhm.
No dobra, ja, ja jutro przez cały dzień
Okej, okej. Dobra, na razie.
Dobra, no cześć, cześć.
będę.
Papatki, całuski.
Ja jutro przez cały dzień będę, no to cześć.